Dzień dobry. Po kilku tygodniach względnego spokoju na Kijów znów spadły rakiety. Rosja celowo i systematycznie niszczy kulturowe i historyczne dziedzictwo Ukrainy i o tym za chwilę powiemy. Zaczynamy Teleexpress w niedzielę 5 czerwca. Trwają intensywne walki w Donbasie. Ukraińska armia przeprowadziła skuteczne kontrataki. Ponownie kontroluje połowę Siewierodoniecka. Na Ukrainie wybuchy słychać jednak nie tylko na linii frontu. Rosjanie prowadzą ataki rakietowe na wiele ukraińskich miast, m.in. na stolicę kraju. Ponad 40 okrętów, około 100 statków powietrznych, 14 państw NATO oraz kandydaci Szwecja i Finlandia. Takie siły rozpoczęły ćwiczenia Baltops na Morzu Bałtyckim. Manewry odbywają się od 50 lat, ale w tym roku mają pokazać Rosji, że na Bałtyku nie będzie miała nic do powiedzenia. Kościół w Polsce obchodzi 15. dzień Dziękczynienia. Wierni dziękują dziś za beatyfikację kardynała Stefana Wyszyńskiego oraz matki Elżbiety Róży Czackiej. Główne uroczystości odbyły się w warszawskiej Świątyni Opatrzności Bożej. Hennadij Truchanow, burmistrz Odessy, zapowiedział, że tamtejszy port może zostać rozminowany, jeśli Zachód zagwarantuje miastu bezpieczeństwo. Ukraina obawia się, że otworzenie portu w celach handlowych mogłoby być wykorzystane przez Rosjan do ataku na miasto. Wracamy do kraju po 13 latach od całkowitego usunięcia krtani. Pan Jan znów może mówić. Pierwszym wypowiedzianym przez niego słowem było lato. To możliwe tylko dzięki protezie głosowej, którą wszczepili mu lekarze z Klinicznego Szpitala Wojewódzkiego w Rzeszowie. A my za chwilę skoczymy na głęboką wodę, by sprawdzić, kto i w jakim stylu wygrał najbardziej prestiżowe na świecie zawody w skokach do wody właśnie, a wcześniej inne propozycje, oto ich skrót. Impreza, że aż strach się bać, no chyba że jest się strachem polnym. Te podobno boją się tylko jednego, że święto stracha polnego mogłoby je ominąć. Rywalizacja jest zacięta, bo najlepsi uczestnicy mają szansę wystąpić podczas koncertu laureatów i zdobyć nagrody. W Lublinie pod hasłem Jak Wieniawski rozpoczął się czwarty ogólnopolski konkurs skrzypcowy. A teraz pora na telehit. Marek Sierocki w rozmowie z polskim wokalistą, który wystąpi na festiwalu w Opolu. Cześć, Marku. Iga Świątek, wygrywając wielkoszlemowy turniej French Open, potwierdziła swą dominację w świecie kobiecego tenisa. Dziś nasza mistrzyni miała chwilę na celebrację tego sukcesu. Skoczymy na truskawki do gminy Bieliny, bo to truskawkowe zagłębie regionu świętokrzyskiego, a zagłębiając się w historię tego miejsca, można dowiedzieć się o przypadającym w pierwszą niedzielę czerwca Dniu Świętokrzyskiej Truskawki. W tym roku impreza rozpoczęła się od Mistrzostw Świata w szypułkowaniu. Gratulujemy, choć nadal nam się wydaje, że przy drylowaniu szypułkowanie to pestka. Zapraszam na jutro w imieniu Krzysztofa Ziemca i za chwilę na Teleexpress Extra.
Dzień dobry, witamy w Teleexpressie Ekstra. Przed nami przegląd najciekawszych wydarzeń dnia. Kościół katolicki obchodzi święto Zesłania Ducha Świętego, potocznie zwane Zielonymi Świątkami. W tradycji chrześcijańskiej 49. dzień po zmartwychwstaniu Jezusa Chrystusa uważa się za początek Kościoła. Niedziela to czwarty i ostatni dzień obchodów platynowego jubileuszu królowej Elżbiety. W całym kraju odbywają się tysiące ulicznych przyjęć na cześć monarchini. Do historii przeszedł już natomiast wczorajszy wieczorny koncert. Coraz więcej osób dba o bezpieczeństwo. Widać to szczególnie na drogach i na przejściach dla pieszych. Wypadków jest mniej, bo kierowcy stosują się do nowych przepisów o pierwszeństwie pieszych wchodzących na pasy. Teraz odwiedzimy wystawę, którą trzeba oglądać z latarką w ręku. W dawnej siedzibie Muzeum Śląskiego w Katowicach otwarto multimedialną ekspozycję Kronika Wojny. To zdjęciowa dokumentacja 100 dni agresji Rosji na Ukrainę. Stolica Dominikany pęka z dumy, gdy wokół prężą się żagle jednostek z Brazylii, Argentyny, Meksyku, Urugwaju i Kolumbii. A w jakiej sprawie przypłynęły? To powiemy za chwilę. Co jeszcze w programie? Sprawdźmy. Na początek Muzeum Wsi Lubelskiej, które zaprasza na wycieczkę w czasie, konkretnie w czasy, gdy o kosiarkach nawet nie marzono. Pokazali tam tradycyjne sianokosy, jak koszono trawę i jak przygotowywano z niej siano. Kraków świętuje. Równo 765 lat temu wytyczono istniejący do dziś plan zabudowy Krakowa z największym wśród miast średniowiecznych rynkiem. Równocześnie obchodzona jest też święto flagi miasta Krakowa. Pogoda na ryby jest chyba zawsze, ale jaka będzie jutro w Świątkach? Sprawdzamy. Karol Darwin, słynny brytyjski przyrodnik i geolog, w latach 30. XIX wieku odwiedził Amerykę Południową. Był m.in. w Brazylii, gdzie teraz powstała trasa turystyczna prowadząca szlakiem wytyczonym przez Darwina. Kibice siatkówki zgromadzeni w amerykańskim Bossier mieli za to okazję zobaczyć, jak wygląda dominacja w wykonaniu polskich siatkarek. W swoim trzecim meczu Ligi Narodów biało-czerwone w trzech setach rozgromiły reprezentację Korei Południowej. Pora teraz na część muzyczną, a zaraz po niej Teleexpress na deser, ale na początek jubileuszowo. W środę 55. urodziny świętował Artur Gadowski. Muzyk od lat związany jest z grupą Ira i jest jednym z najbardziej lubianych polskich wokalistów rockowych. Marek Sierocki przypomni największe przeboje Artura Gadowskiego i wszystkiego najlepszego. Do widzenia.